Słuchaj uważnie, mój synu. Siedzi tutaj, bardzo wygodnie, bez pośpiechu. Mieszkam od wielu lat i chociaż mój głos nie jest tam słyszany, ma ciężar tego doświadczenia. Każde słowo, które powiem, zostało przetestowane w praktyce przez mnie i wielu innych. Pozwól, że powiem ci coś ważnego. Czasami osoba wykopuje własną ruinę. Nie z twoimi rękami, ani z postawami, ale z wypuszczonymi słowami. Jest to jeszcze bardziej niebezpieczne niż jakikolwiek praktyczny błąd, ponieważ błąd działania, który możesz naprawić. Czy straciłeś pieniądze? Pracę i odzyskują. Czy walczyłeś z kimś? Przepraszać i pogodzić. Ale kiedy słowo wychodzi z twoich ust, dożywa własne. Staje się czymś niezależnie od ciebie, które działa na świecie lub budowanie ścieżek do ciebie lub ich niszczenie. Są słowa, które są jak ukryte przekleństwa. Wymawiasz ich bez myślenia, a oni zaczynają ssać twoją siłę, kradnąć pieniądze, ssać swoje szczęście jako niewidzialny wampir, który karmi twój nastrój. Widziałem to dziesiątki razy. Ludzie przyszli mi zapytać o radę, dlaczego wszystko w moim życiu zawala się? Dlaczego, nawet tak dużo, nic nie idzie dobrze? Spojrzałem i zobaczyłem, że prawdziwym wrogiem nie był ani zazdrosny sąsiad, ani gospodarka, ani pech. Był sam, sabotując się własnymi słowami. Może myślisz, co masz na myśli mówiąc, że słowa kradną pieniądze? To wydaje się przesąd. Ale to nie jest legenda, mój synu, to czysta rzeczywistość. Zawsze słyszymy, że język ma władzę nad życiem i śmiercią. I to prawda, największe szkody, jakie daną osoba może spowodować, że nie pochodzą z jego rąk, ale z ustęp. Pamiętam mężczyznę w naszym mieście. Był dobrze prosperujący, wszystko było w porządku, rozkwitł biznes, rodzina była zjednoczona, wszyscy go szanowali. Ale miał nawyk, zawsze mówił z pogardą, ach, to nie trwa, nic z tego nie jest moje, wszystko się zgubi. I zgadnij co. Kilka lat później wszystko naprawdę poszło. Firma pękła, rodzina się zepsuła, pozostał w nędzy. Nie było magii, to tylko jego słowa, dzień po dniu, podważając jego własne przeznaczenie. Istnieją wyrażenia, które działają jak złe oko, które wprowadzamy o sobie. Przyciągają ubóstwo, samotność i słabość. Co gorsza, powtarzamy je, nie zdając sobie z tego sprawy, jakbyśmy byli naszymi własnymi oprawcami, zamykając drzwi własnymi rękami. Musisz pragnąć wiedzieć, jakie są te słowa, ale poczekaj chwilę. Są rzeczy, które muszą zostać wchłonięte przez serce, nie tylko przez uszy. Gdybym tylko je wymienił, powiedziałbyś, ach, głupi, już to wiem. Nie, synu. Musisz zrozumieć, poczuć się w skórze, zobaczyć w przykładach, że każde słowo ma cenę. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie spędzają życie narzekając, a wszystko wydaje się dla nich pogarszające? Podczas gdy inni, nawet z problemami, mówią, to zadziała, przejdźmy do końca i nagle wszystko zaczyna się poprawić. Dlaczego? Ponieważ słowa są nasionami.
Niektóre generują pełne zbiory, inni tylko chwasty. Chcę, żebyś zwrócił uwagę na to, co teraz powiem, ponieważ pokażę, jakie słowa kradną twoje pieniądze, szczęście i energię. A co najważniejsze, nauczę cię, co zrobić, aby nie pozwolić im wydostać się z twoich ustęp. Jestem starym człowiekiem, nie mam nic więcej do ukrycia. Nie szukam sławy ani bogactwa. Ale jeśli moje życie, moje błędy i moje obserwacje mogą ci pomóc, warto było żyć tak wiele. Więc słuchaj dobrze, porozmawiajmy o potężniejszych słowach niż o jakimkolwiek grubym oku, ponieważ złe oko pochodzi z zewnątrz, ale te słowa sam się wypowiadasz, będąc własnym wrogiem. I to jest najstraszniejsze. Teraz, synu, słuchaj uważnie. Obiecałem powiedzieć ci, jakie są słowa, które kradną twoje pieniądze, szczęście i siłę. Zacznijmy. Ale ostrzegam cię, możesz być zaskoczony, ponieważ są to wspólne słowa, których wszyscy używamy bez myślenia i po prostu istnieje niebezpieczeństwo. Przyzwyczaimy się do nich tak bardzo, że nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak działają przeciwko nam. Pierwsze słowo wrogowe brzmi: nie mogę. Ile razy to słyszałem w życiu? Nie mogę. Nie będę się radzić. Jestem za stary, za stary, zbyt biedny, zbyt chory. Synu, wiesz, czego nie mogę. To nie jest zdanie, to kajdanki. Ty sam wiązasz się z niewidzialnymi łańcuchami. Poznałem inteligentnego chłopca ze złotem i jasną głową. Mógłbym zbudować firmę, wychowałem rodzinę, ale mówiłem, nie mogę, nie mam nauki. Nie mogę, nie mam kontaktów. I ostatecznie. To naprawdę nic nie dostało, ponieważ kto mówi i nie mogę zrezygnować przed próbą. Był mój sąsiad, Awrum. Mężczyzna bez grosza, ale uparty. Nigdy nie powiedziałem, nie mogę. Powiedział, spróbuję. I próbował, upadł i stracił wszystko, ale wstał i powtórzył, spróbuję jeszcze raz. Czy wiesz, jak to się skończyło? Na starości był sklep, dom, wnuki. Już ten inteligentny chłopiec, który żył, mówiąc nie mogę, nadal nie był nikim. Pamiętaj, że nie mogę ukraść twoją siłę jeszcze zanim zaczniesz. Drugim słowem wrogiem brzmi, nie mam go. To jest najbardziej niebezpieczne dla twojej kieszeni. Kiedy mówisz, nie mam pieniędzy, nie mam okazji, nie mam zdrowia, to nie tylko sąsiad, który słyszy, życie również słucha. A ona odpowiada, och, prawda. Więc zachowaj to bez posiadania. Spotkałem mężczyznę w Odessie, który był mistrzem narzekania. Codziennie, nie mam pieniędzy, nie mam szczęścia, nic nie mam. Nawet gdy zaoferowali mu dodatkową pracę, odmówił. Dlaczego? W ogóle nie mam nic. I w końcu to naprawdę nic nie miało. Już kolejna, biedna biednych, powiedziała inaczej, dzisiaj mam niewiele, ale jutro będę miał więcej. Dzisiaj jestem wdzięczny, ale spłacę.
I wiesz, wyszedł z dziury, ponieważ zamiast nie, wybrał słowa nadziei. Synu, kiedy mówisz nie mam, stemplujesz pustkę w swoim życiu. Lepiej powiedzieć, jeszcze tego nie mam, ale zrobię to. W tym wciąż świat możliwości. Trzecie słowo wroga brzmi, nie będę miał szczęścia. Jak to brzmi znajomo, prawda? Ludzie uwielbiają pozbawić się szczęścia, jeszcze zanim spróbują. Nie będę miał szczęścia, nie wygram. Nic mi się nigdy nie przydarzy. Opowiem ci historię. Kiedy był młody, lubił grać w szachy na targach. Stary Żyd zawsze siedział przy stole i powiedział, może nie wygram, ale spróbuję. I często wygrane. Kolejny siedział i zaczął, w każdym razie nie będę miał szczęścia. I tak naprawdę nie miałem, ponieważ kiedy wydalejesz szczęście, to naprawdę odchodzi. Mówią, jeśli sam zamkniesz drzwi, żaden anioł nie może wejść. Tak jest ze szczęściem. Jeśli powiesz, nie będę miał szczęścia, zamykasz drzwi w jej twarzy. Istnieją inne niebezpieczne słowa. To nie jest dla mnie i zbliżasz się do możliwości. Wszyscy są źli i nie ma przyjaciół. Zawsze jestem nieszczęśliwy i podpisuję dla siebie wieczne zdanie. Słowo jest jak nasiona, rośliny jedna z cytryny, zbiór kwaśnych, posadź granat, zbieraj słodko. Z mową jest taka sama, co siejesz, będzie się zbierać. Dlaczego to działa? Czy słowa same mają magię? Nie, mój synu, jest prostszy i mądrzejszy. Kiedy mówisz, nie mogę, przestajesz próbować. Kiedy mówisz, nie mam, przestajesz szukać. Kiedy mówisz, nie będę miał szczęścia, przestajesz wierzyć. I bez procesu, bez poszukiwania i bez wiary nic nie dzieje się w życiu. Rozumie? Słowo jest jak klucz, który wyzwala twoje zachowanie. Mów dobrze i podążaj we właściwym kierunku. Mów głupio i utknąłem w ślepy zaułek. Rada, synu, jestem starym mężczyzną i dużo widziałem. Powiem ci prawdę, nie wiesz, kto mówi, że wszystko jest dziełem przeznaczenia. Przeznaczenie może nawet napisać skrypt, ale słowa są twoimi wierszami. Jeśli mówisz jako bohater, żyj jako bohater. Mówi jako ofiara, żyje jako ofiara. Chcesz pieniędzy? Nigdy nie mów, nie mam, powiedz, znajdę to. Chcesz siłę? Nigdy nie mów, nie mogę, powiedz, spróbuję. Chcesz szczęścia? Nigdy nie mów, nie będę miał szczęścia, powiedz, szczęście jest na moją korzyść. Niech twoje słowa brzmią jak nadzieja, jako otwarte drzwi, a nie jako kłódki. A teraz, synu, dochodzimy do końca tej rozmowy.
Mówiłem o słowach, które kradną pieniądze ludzi, szczęście i siłę. Być może, jak mnie usłyszałeś, pamiętałeś swoje własne słowa. Może powtórzyłeś, nie mogę, nie mam, nie będę pracował. Czy wiesz, co jest najgorsze? Nie oznacza to, że te rzeczy raz. Najgorsze jest powtarzanie ich, dopóki nie staną się nawykiem. A nawyk jest jak tor pociągowy, jeśli położycie wagon w niewłaściwy sposób, idzie coraz dalej, w kierunku ubóstwa, słabości, nieszczęścia. Ale synu, jest dobra wiadomość, istota ludzka nie jest kamieniem. Kamień raz rzucony na wzgórze poniżej, a nie więcej. Ale możesz przestać. Możesz rozejrzeć się i powiedzieć, nie, pójdę inaczej. I nie zaczyna się od pieniędzy, ani szczęścia, ani od potężnych przyjaciół. Zaczyna się od słowa. Jak zmienić los słowem? Chcesz siłę? Przestań mówić, ty nie mogę, powiedz, spróbuję. To nie jest magia, synu. To tylko umysł dostosowujący się do właściwego. Kiedy powiesz, spróbuję, otwórz możliwość. A możliwość jest połowa drogi. Chcesz pieniędzy? Przestań mówić, nie mam, powiedz, znajdę to. Będziesz zaskoczony, jak życie oferuje możliwości tym, którzy chcą ich szukać. Chcesz szczęścia i szczęścia. Przestań mówić, nie będę miał szczęścia, powiedz, szczęście do mnie. A czy wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Kiedy w to wierzysz, zaczynasz widzieć szanse, które wcześniej spędzały bity. Moc ciszy. Ale zachowaj kolejną mądrość. Czasami lepiej jest się zamknąć, niż za dużo mówić. Ma stare powiedzenie, słowo jest srebrne, cisza jest złotym. Nie wyrzucaj wszystkiego, co przychodzi do ustęp, pomyśl, czy to słowo cię zbuduje, czy zniszczy. Czy pomożesz swojej rodzinie, swojej przyszłości? Jeśli masz pytania, lepiej być cicho. Ponieważ złe słowo jest jak fosfor w suchym lesie, kiedyś powiedział, nie ma sposobu na wymazanie. Dobre słowo jest jak woda, orzeźwiający, ożywia. Historia do odzwierciedlenia. Powiem ci sprawę, zanim skończysz. Poznałem starego szewca, który mieszkał z niewiele, pracował o świcie o zmierzchu, ale nigdy nie słyszał o nim i nie mam. Zawsze mówił, mam wszystko, co Bóg mi dał. Pewnego dnia bogaty handlowiec zapytał go, jak jesteś tak wesoły, jeśli nie masz bogactwa ani pozycji? A szewc odpowiedział, a dlaczego jesteś taki gorzki, jeśli masz wszystko? Czy rozumiesz, synu? To nie jest to, co mamy ani przestajemy. To właśnie mówimy i jak żyjemy. Ten szewc żył wiele lat. Nigdy nie był bogaty, ale był szczęśliwy, a ludzie szanowali go, ponieważ jego słowa były czyste, dobre i silne. Jestem starcem i jutro może być moim ostatnim dniem. Ale jeśli usłyszałeś i zrozumiałeś, co powiedziałem dzisiaj, to już jest mój prezent dla ciebie. Pamiętaj, życie nie jest budowane z cegieł, ale ze słowami. Cegły są kupowane, słowa wybierasz.
Synu, jeśli chcesz siłę, nie pozwól, aby twój język cię ukradł. Jeśli chcesz szczęścia, nie pozwól, aby słowa samozadowolenia. Jeśli chcesz pieniędzy, nie powtarzaj przekleństw takich jak nie mam. Posiadasz swój język, wkrótce masz miejsce docelowe. Jeśli to, co powiedziałem dzisiaj, rezonowało z tobą, zachowaj te słowa. Ponieważ są to dziedzictwo, które nasi dziadkowie i wielcy włośnicy przeżyli, prosperowali i byli szczęśliwi. Jest to mądrość, której nie można utracić. A jeśli życie ściska pewnego dnia, pamiętaj, co opowiedział ten stary człowiek. Słowo może być zatrutą strzałą lub błogosławieństwem. Wybierz dobrze, co opowiedzieć. I wierzę, że dobrze wybierzesz.